Dinozaur.
Patrzcie, patrzcie, co Klaudia Jola złapała. Klaudia, mówię.
Dinozaur.
Salamandra?
Aha.
Zarobala jak trzyma, nie? Pod spodem ma takie kropki. I...
Będziesz to łapał w ręce?
No nie wiem.
A cię ugryzie?
Ale jak trzyma robaka, ty. Damy jemu tego robaka.
Tak?
Damy robaka, niech ma.
Fuj.
Jaki dinozaur. Co ty, żono, złapałaś? Dobra, nie ciągnij. <laughs> Ja pierdzielę. Kurde, a może to nie salamandra, może mylę. Wybaczcie, bo to... Nie wiem, co to było. Ale numer, nie? Wrzuciłem ją do wody, bo sobie pomyślałem, może to kurde w wodzie musi być tylko. Kurczę. A nie, jest coś. Jedzie ona.
No też.
O, złapała.
O!
<laughs> Prosto w buzię rybą. No, ściągaj, zobaczymy, czy się uda teraz. Delikatnie. Widzisz, łapiesz za rybę, za haczyk od góry i wyciągasz do tyłu. No, nie ciągniesz, tylko tak do tyłu jakby. No, powolutku. No, ruszaj, ruszaj na boki. To nie idzie? Jest.
Poszło. Ale pół robaka zostało.
No, popraw troszkę, pokaż, czy jest co poprawiać. A wrzuć na takiego, może się też zaczepię.